W tym materiale przyjrzymy się standardowo instalowanym na Nokii E52 aplikacjom biurowym, często pomocnym w codziennej pracy, będący swoistego rodzaju niezbędnikiem, takim szwajcarskim cud scyzorykiem. Jednym z głównych, dostępnych w tym podmenu programów jest menadżer plików, niezbędny do sprawnej eksploracji zasobów zgromadzonych zarówno na karcie pamięci, jak i w samym telefonie. Dzięki niemu, podobnie trochę jak w okienkowym eksploratorze plików, możemy pliki przenosić, kopiować i przy zachowaniu szczególnej ostrożności także usuwać. Kolejne małe aplikacje to słownik, chociaż prosty, może być przydatny w skrajnych sytuacjach. WePresenter, program do bezprzewodowego zarządzania z poziomu Nokii prezentacjami przygotowanymi w PowerPoincie. Intranet, Quick Office, dzięki któremu otworzymy pliki zapisane w formacie MS Word, Excel oraz PowerPoint. Konwerter, w którym szybko przeliczymy waluty, prędkość oraz równie ciekawe wielkości, powierzchnię, masę, długość i spadające ostatnio na łeb, na szyję ciśnienie. Fort Magnifier. Program szczególnie przydatny osobom o nie najlepszym już wzroku, w prosty sposób powiększający systemową czcionkę. Kalkulator. Kultowa już aplikacja wydatnie wspomagająca procesy dodawania, odejmowania, mnożenia i co najważniejsze dzielenia. Aktywne notatki to z kolei program, w którym do zwykłego tekstu dodamy w prosty sposób treści multimedialne, czyli zdjęcia, pliki wideo i pliki audio. Notatkę taką można później wysłać na inny telefon jako wiadomość lub przy użyciu technologii Bluetooth. Co ciekawe, wpis taki można również powiązać z kontaktem, a informacje w nim zawarte będą wyświetlane w trakcie połączenia. Adobe Reader. Nazwa tego programu mówi sama za siebie. Miłośnicy czytania dokumentów w powszechnym formacie PDF będą usatysfakcjonowani. Problemem może być jedynie zbyt mała przekątna ekranu. Zip Manager. Program do obsługi popularnych archiwów zip. Z jego pomocą zarówno rozpakujemy taki plik, jak i odwrotnie. Utworzymy plik ze spakowaną zawartością. W końcu na ostatniej pozycji widnieją notatki. Skromny program pomocny w szybkim zanotowaniu jakiejś ważnej wiadomości, czy też innej treści mogącej ulecieć z naszej skołowanej codziennym zabieganym życiem głowy. Myślę, że w tej kwestii to już wszystko i zapraszam na kolejny odcinek.